Cześć, siemaneczko, witam was na moim kanale, tu Kanyo, a tej kolejny odcinek z Batmana Arkham Asylum na tym kanale. I co? Jak ten odcinek ci się spodoba, to łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, jak lubisz ten kanał na tyle, żebyś chciał zasubskrybować. Zachęcam cię. I co? Wchodź do opisu kanału oraz filmu, ci nikt nie zabroni skomentować tego odcinka, jak obejrzysz ten odcinek. I możesz napisać, co się spodobało, czy seria ci się podoba już na drugim odcinku, jak jest już, jak ci się spodobała ta seria. I wchodzi intro i zaczynamy. Okej, lecimy dalej. Co F, A, ta no. Gdzie te kurde możemy iść? Gdzie te możemy iść? Dobra, tu przejście jest. Kratka. Czy możemy tu porozmawiać?
Another friend dead, another mark for Zsasz. He should be put down. Permanently.
Przykro mi, że twój kolega nie żyje. O, zapytanie, kurde. Ciekawe, do czego te zapytanki takie. Aha. Okej. A mam, chciałem w tym odcinku przeczytać historię tych osób. Jeszcze ta kolejna osoba ta...
Wyrocznia. Okej. Znane fakty. Historia. Barbara Gordon to córka komisarza Gordona. A, z policji Gotham. Gdy zabronił jej wstąpienia na służbę w policji jako Batril. Nie wiem, bez wielu lat tu u boku Batmana walczyła z przestępcami, jej karierę mścicielki. Ta? Mścicielki?
Dobrze to czytam? Chyba. Przerwał Joker. Kurde, Joker, który postrzelił ją w kręgosłup. O kurde. Jaki to ból musiał być? Sparaliżowana od pasa w dół. No kurde no. I skazana na życie na wózku. No kurwa. Inwalidzkim. Barbara przyjęła nowe imię wyroczni. Wykorzystuje jej swoje umiejętności hakerskie. Ha. Okej, hakuje. Dostarczając mrocznemu rycerzowi. He? Mrocznemu rycerzowi? Kto to jest ten mroczny rycerz? Ciekawe, kto to jest? Potrzebnych informacji w jego nieustannej walce z przestępcami. Okej. Jestem ciekaw, kto to jest ten mroczny rycerz. Że hakuje i kurwa takie przykre trochę, no nie trochę, tylko bardzo, że Joker postrzelił ją w kręgosłup i no i całe życie musi być na wózku, no jeździć na wózku inwalidzkim. Takie no kurde. Doktor Harlen Julizel. A tu jestem. Harley, dobrze? A Harley chyba, tak? Harley Juin. Chyba dobrze. Junizel była psychiatrą, miała no leczyć Jokera? Aha. Okej. Lecz szybko padła ofiarą obsesyjnego zainteresowania swoim pacjentem. Była przekonana, że jest w nim zakochana. Pomogła mu uciec, przyjęła przestępczy pseudonim Harley Junin. Aha, okej. W takim gościu się zakochała, okej. To niebezpieczna i agresywna morderczyni. Okej, sama się stanęła, kurwa, bardzo złym człowiekiem, okej, której zależy tylko na dwóch rzeczach. Sianiu zniszczenia i aprobacie. Co to znaczy? Jokera. Aprobacie Jokera. Nie wiem, co to znaczy. Z tego powodu w pewnym sensie jest to kolejna z jego ofiar. No tak. Lecz w odróżnieniu od innych jest śmiertelnie niebezpieczna. No kurwa, ja myślę, że ona się stanęła takim człowiekiem przez, no Jokera, że nie wiem, co on jej, kurwa, nagadał, nie wiem, co zrobił, żeby takim człowiekiem się stanęła. Nie wiem. Nie wiem. Dobra, jeszcze on. Pan Mysarz. To nie on, co go ten, pokonali, jakby zabiliśmy? Co chciał tego policjanta ten? Chyba nie, nie wiem. Nie wiem. Ssasz? Ta? Sza? Nie wiem. Nie czytam, bo sobie połamę język i co będzie, kurwa? To klasyczny przypadek socjopaty. Socjopaty, no. I to będziemy czytać co ten. Miał normalne dzieciństwo, ale i tak stał się seryjnym zabójcą. Okej. Nie przykłada wagi do wyboru ofiar. Liczy się tylko ilość. Układa wzorki w pozycjach, które mają odwzorowywać normalne sytuacje. Na własnym ciele wycina znak symbolizujący każdą ofiarę. Został specjalnie miejsce na znak Batmana. Okej, dobra. Człowiek zagadka. On co, no zapytanie zabrał mi, kurwa, wyskoczyło mi, kurwa, historia tej osoby, człowieka. Człowiek zagadka, okej. Ogarnięty obsesją na punkcie własnej osoby, Edward Nigama zamierza zdobyć sławę najbardziej ekscentrycznego przestępcy w Gotham w związku z popełniana. Dobra, muszę się napić.
Uspokój się i przeczytasz to. Ekscentrycznego przestępcy w Gotham w związku z popełnianymi przez siebie zdrobieniami stworzył skomplikowane sieci wskazówek i zagadek. Batman okazał się godnym przeciwnikiem, który był w stanie jej rozwikłać i pokrzyżować plany człowieka zagadki, ale Edward wciąż planuje, jak stworzyć tą zagadkę, który nawet mroczny rycerz nie będzie w stanie odgadnąć. Kto to jest ten mroczny rycerz? Nie wiem. Okej, on planuje być, chce zostać jakby osobą, która no będzie najbardziej ekscentryczną przestępcą w Gotham. Okej.
Dobra, na razie możemy iść dalej, wszystko przeczytałem. Nareszcie. Nie wiem, czy wszystko będę czytał. Wszystkie notatki wszystkich kurwa osób, których no weźmiemy, odblokuję. Dobra. Chyba nie będę czytał wszystkiego, bo pociula. No nie, nie można mówić, że pociula.
I'm patching you into the guard radio feed.
Blackgate prisoners, by the boiler.
Who's that behind them? Oh my God, it's Joker. He's free! How'd he break out?
Sorry, feed's down.
Nie wiem, czy nadal nie za głośno jest.
I'll keep trying.
Nie za głośno są gry, no. Dźwięki. Nie wiem, czekajcie. Dobra. Kurwa, chodzimy jakimiś tymi... Aha! Nie zauważyłem. O kurwa. Kurwa. Przez te strzenki, no.
Damn it! They're trapped!
Dostajemy punkty. Co tu się kurwa dzieje?
That stuff!
Joker toxin. Listen, the room is full of poison gas. Anyone caught in there is dead.
Are you gonna get in there and help them, Batman?
Dobra, to lecimy na ratunek im.
I can see people! They're still moving!
Dobra, dobra, uratujemy ich.
They're all dying in there!
This isn't a simple escape attempt. Joker's been planning this.
Help me! Over here! Please!
Dobra, masz.
You're gonna be fine. Stay here.
O kurde.
Batman's here! Hold on a little longer, Steve. I can't! I'm gonna fall!
Masz.
Going after the animal who did this.
Batman! The extraction system!
Kurwa, ja nie dam rady wszystkiego czytać, kurwa. Co oni gadają, ja się staram, kurwa, tylko uwagę brać na grę. A coś robię i
Can't believe he left me here. Oh, great. All I need.
osiągnięcie. No to wiadomo było, że to nie nasz żaden ten. To nie żaden kurwa gliniarz. Aha.
There's the extractor control point. A well-aimed batarang should power it up.
Ale to tyle? Wszystko będzie? Chyba jo.
Attention.
Jest już czysto?
Security is now at normal.
Ta. To źle pamiętam, żeby więcej ten
Attention. Decontamination room access is now permitted.
tych komputerków rozwalił, żeby oczyścić ten cały teren. Chyba w drugą stronę, a nie tu. Chyba. Ta?
What's wrong with this thing?
Kurwa.
Officer Green, can you hear me?
No tak, my tu ten.
You there? Arkham Control.
Dobra, nie chcę rozmawiać z nim.
Decontamination room.
Lecimy dalej. Będę rozwalił te szczęki, bo mnie wkurza ten dźwięk.
Co to kurwa za dym? Żaden. Aha, okej. To chyba miało tak być, że ten dym, ten i ja ich nie widzę, a oni mnie kurwa ten. Chyba to tak miało być. Że ten i niby nie widzę ich i ten. Okej. Nie ma już nikogo? Tu nie przejdę, kurwa. No nie. To jak to? To co? Aha, tu. Okej.
What took you so long? Oh, wow!
There's no escape, Joker.
Ale kurwa unik zrobił.
Find you.
Oh, I'm counting on it. Just not yet.
O kurwa, to on. Jak z nim się walczyło, kurwa? Jak kurwa z nim się walczyło? A! Nie po prostu w ścianę ten? Kurwa. Co z nim kurwa zrobić? Na serio?
Well, that was unexpected, wasn't it? Oh well, note to self needs
I to jest kurwa poziom trudności średni. Okej.
Seeing as how I'm feeling generous, I'll give you this one for free.
Fajnie.
Knock me off, I dare you. End this. Pull the plug. Stop me once and for all.
Oh, you're getting too predictable, Bats. Well, I'd love to stay and chat, but I have a party to organize. I've got guests flying in from all over Arkham. You'll see.
Batku? Skrót od Batmana? Batku? Chyba jo. <laughs> Batku do nas mówi. W skrócie chyba od Batmana, no.
Batman, I'm over here!
Okej, ulepszenia. Enter. Dobra.
Quick, get in here before more of them come.
Aha, otworzył nam.
Batman, I'm over here!
Weźmiemy ten zapytajnik.
Quick, get in here before more of them come.
Ciu, ciu. Kurwa, on naprawdę łatwy był.
Batman, I'm over here!
Tylko unikanie i ten. Nie wiem, myślałem, pamiętałem, że jakiś inaczej ta walka wyglądała.
Come.
Ale... Okej. No.
It came out of nowhere. I dragged Jerry in here. Powered up the gate. Must have passed out.
Joker went through that door. What's on the other side?
We call it extreme isolation. Only way in is via the transport system.
Open it!
Not a problem. I'll just need to call another cell. Okay.
No kurwa, otwieraj, otwieraj.
Wrong. The main security room is locked.
Having a little trouble up there?
Joker.
You were expecting maybe Two-Face.
There's no escape.
That? I don't want to escape. I'm having way too much fun.
Nie lubię już go, Jokera.
To keep a smile on my face.
Not for long.
Really? We'll see. Ta-ta! Oh, I forgot to say. Just in case you were planning on following me, I've arranged a little insurance. Gordon is on his way to Harley as we speak.
Officer Bowles.
Komisarz.
I see you trying to follow me? Die. Harley's looking forward to it. Maybe I'll film it and post it on The internet. <laughs>
Nie wiem, jak to na YouTubie będzie wyglądać te kurwa napisy.
I should go back to the holding cells. Boles wasn't too smart. He'll have left a trail.
Na jakich urządzeniach? Chyba na urządzeniach mobilnych były problemy, tak? Zawsze z czytaniem. Ta, no tam jest najbardziej problem, bo mały ekran i ten. Szkoda, że nie można powiększyć, nie ma takiej opcji, żeby powiększyć ten. Dobra, tutaj. Musimy tu, tu.
Batman, what's happening?
Joker's escaped. He sealed himself off. He's got your father.
Dad.
Don't worry, I'm getting him back.
Okay, I know, but...
Oracle, I'm getting him back. Joker will not win. I won't let him. I'm starting where he was taken. A guard named Frank Boles attacked him.
No kurwa, nie może wygrać Joker.
Hurry, please.
Kurwa, nie będę
Frank Boles. Frank pracuje w Arkham od 8 lat, dwukrotnie został zawieszony na pijaństwo. Za pijaństwo na służbie. A, okej. <laughs> Nie mogłem doczytać. Nie, kurwa, mówię, muszę się Też wiecie, długo już nie nagrywałem, mam to nagrane, całą serię z GTA, jeszcze odcinki nowe wlatują, tak samo z Ratatouille. I nie nagrywałem do tego momentu, gdzie no nie zacząłem nagrywać, kurwa, <clears throat> Batmana i kurwa mowa do was, do kamery, do mikrofonu, no pogorszyła się, jakby nie mówię tak płynnie jak ten. Jak sobie ponagrywam, to będzie lepiej. I nie zwracajcie uwagi na no widzicie, na moje ten gadanie, jak czasami gadam. Pijaństwo. No, piciu na służbie. Regularnie organizuję sesję pokera w centrali strażników. A on tak może? Chyba nie, nie wiem. Chcę być najlepszym strażnikiem w Arkham, ale to tylko pobożne życie. Nie cieszy się ani zaufaniem położonych, ani sympatią współpracowników.
Nie wiem, czy on w ogóle z Jokerem nie będzie jakby współpracował. Coś kojarzysz, że tam jakiś policjant? Kurwa, policjant, strażnik, ten. Chyba, nie wiem, czy to on był, czy...
I got him out of a spot of bother a few years ago.
Albo to ja głupoty gadam, że jakiś policjant, strażnik, kurwa, z Jokerem ten.
It's the bat!
Ul. Cie. Pum. I bum, masz, masz. Nie wiem, to jest poziom średni, ja pierdolę. Poziom trudności średni, ja pierdoczę.
Oracle, I'm at the holding cells. I'm setting up a crime scene.
So what's the plan? Isolate something in that room unique to Boles?
Exactly.
Dobra, X.
Boles dropped his flask.
A.
Sloppy. Let's see what the forensic scanner picks up. I can follow traces of alcohol from Frank's bourbon in the atmosphere. Oracle, I've got a trail.
That's great. You follow it. I'm grabbing every reference to Arkham I can find. Maybe useful later.
Nowy cel. Cel, że ten, czy co? Aha, że tutaj to. Nie przejdę tu. Aha. Okej. Już taką.
What's wrong with...
No właśnie.
Unreliable. How did Joker get...
Be quiet.
What's going on?
B-Man, Mr. J doesn't want you just yet.
Jeszcze ona. Czyli ta psycholożka, co była. Podobno. No, psycholożką była. Psycholożką? Ta? Tak się mówi? Ta Jokera. Że leczyła Jokera, a została
What the hell happened?
No way you're following us now.
podobno
J are ready for you.
Tu co?
Gordon was taken up to the surface in the elevator. If I want to follow them, I'll need to do this the old-fashioned way.
Harleen Quinzel?
Call me Harley. Everyone does.
I'm surprised you want to intern here at Arkham.
I've always had a thing for extreme personalities. You can't deny there's an element of glamour to these super criminals.
I'll warn you right now, these are hardcore psychotics. Most would rather kill you than speak to you.
I'm sure I'll be fine, Doctor.
They'll eat you for breakfast. I mean it. One or two of them will enjoy it too. Be careful.
Dobra. Sobie tu możemy chyba zakończyć, tak? Bo jest dosyć długi już ten odcinek. I co, jak ten odcinek ci się spodobał, to łapkę w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, jak lubisz ten kanał na tyle, żebyś chciał zasubskrybować ten kanał. Pamiętaj o dzwoneczku, żeby być na bieżąco. Wchodź do opisu kanału oraz filmu i co? Się nikt nie zabroni skomentować tego odcinka. I co, ja się z wami żegnam. Do kolejnego odcinka na tym kanale i cześć!